Amazona. Odkryj wyjątkowe dary dżungli. Link znajdziesz w opisie filmu. Poranny widoczek. Witam, witam, Max Love. Trzecia noc już w tym domu tutaj. Yy, No, druga noc była ok, trzecia, bo po prostu już tutaj już, już jestem zdecydowany, że tutaj będę mieszkać. No i w ogóle koncepcja jest taka, że ten cały dom będzie tym, czego najbardziej mi brakuje w życiu od paru lat, czyli strony mojej artystycznej. Dlatego ten dom to będzie Ka- Casa Arte, czy Casa de Love, <laughs> Casa Love. I tutaj po prostu będzie, będzie koncentracja na tym, żeby był tutaj art. Dlatego nie zamierzam tutaj na tą chwilę na przykład w ogóle instalować internetu. Tu za- zasięg z komórki tu jest beznadziejny. I właśnie o to chodzi, bo chcę sobie zrobić taki gruby retreat po prostu od internetu. Na internet to, co potrzebuję robić. Będę sobie chodzić do taty. Tam będzie mój office. Podoba mi się dom, noce są mega ciche, śpi się bardzo dobrze. No jest fajnie, jest fajnie, jest ten mm, widok tu z góry też jest, mi się też podoba, tu mogę robić inne praktyki takie z przestrzenią. No i tak jak w komentarzach pisaliście, że jest blisko natury, no i no jest, jest, to otoczenie jest takie. Tutaj jestem po prostu w takiej małej enklawie w naturze, także mi się podoba. W tej zewnętrznej części domu tutaj ja na razie nie mam pomysłu dokładnie, co tu będzie. Ja tu cały czas jakoś mi pokazuje się obrazek, że ja tu wezmę od Li glinę i tu będę mieć miejsce do, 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 do robienia czegoś z gliną. Z tej strony z kolei to jest idealny dek w ogóle w nocy do patrzenia sobie na niebo, do ćwiczeń. Z kolei w dzień, jak jest tu dużo słońca, to jest idealne miejsce i tu będzie następne miejsce jakoś jeszcze nie wiem jak, bo tu nie za bardzo, tu jest jedno drzewo, nie wiem dokąd doprowadzę, żebym tu też mógł hamak powiesić. Tutaj jest woda i tu bym chciał sobie zrobić taki zimny prysznic, żeby tu był na zewnątrz. Bo tu mogę być sobie nago, tu mnie nikt nie widzi z drogi w ogóle, tu jest zajebiste miejsce, więc tutaj, tutaj będzie coś takiego. No i później tu będzie, tu będzie, zresztą tu już jest moja sypialnia. Strasznie wielką żarówkę zapaliłem. E, tylko że tu będzie to łóżko, co jest z góry, z szerszym materacem. A tu z kolei ta przestrzeń cała, ona będzie pusta, bo już nie będzie tego łóżka. I przy oknie stolarz zrobi taki Taki stół dwa metry na sześćdziesiąt centymetrów. No i tu będzie jakby moje główne biurko artystyczne do tworzenia. Tu nie ma żadnego oświetlenia, więc będzie lampka i będzie U V-ka, bo w U V-ce tworzę. I tu będzie jakby ta przestrzeń głównej kreacji artystycznej będzie tutaj u góry. Tak to będzie. Tak to sobie wymyśliłem. Jest ten u-, u-, uroczy jest ten strumyk, co tu płynie, który jest tym kanałem takim nawadniającym, ale jest, jest taki japoński po prostu. Tutaj w ogóle by fajnie było coś zrobić takie, tu wymodelować. To jest najbardziej pejzażowe miejsce w całej posesji, bo później już tutaj on płynie, on płynie prosto. To jest idealne miejsce, gdzie po prostu przychodzi się do domu przed mostkiem, wchodzi się, myje się stopy i dopiero wchodzi się do domu z obmytymi stopami. Idealne. Idę sobie wzdłuż rzeki do miasteczka. Teraz ta rzeka jest taka spokojna, po prostu jak cisza przed burzą, nie? Tutaj pobudowali to tu, tam, a takie baseniki i tak dalej. No oby tak było dalej, ja bym chciał, bo wolę taką niż jak są mega ulewy i ta rzeka jest o metr wyżej na przykład. Kiedyś ta rzeka też dochodziła do góry mostu, tak było. No, pamiętny dwa tysiące dziewiąty rok, gdy pierwszy raz tu przybyłem. Tutaj, tutaj rośnie najpiękniejsza bugandilla z całej Vilcabamby. Jest po prostu ilość kwiatów, jaką ma, to jest coś absolutnie niespotykanego. Bardzo mało liści, bardzo dużo kwiatów. Muszę... O, niesamowite jest. O, a to jest bugandilla, którą tata zasadził. Też jest jedna z, z, no też jest dobra. Myślę, że kurde, może w rok, dwa przegoni tam. Też jest w sumie zajebista. Robimy obchód po ogródku. Tutaj to, to dalej kuleczkę robi. Z tego ma wyrosnąć wyżej. Będzie druga mniejsza kulka. Tutaj San Pedro, który się zatrzymał na cztery dwadzieścia. Już pokazywałem w zeszłym roku. Tutaj wypuścił taki baby ładny. Później ten zasadzony w moje urodziny przez tatę. Ma te trzy. No jak trzyma i tu się robi coraz grubszy po prostu, tak to idzie. Tu śliczna, jak zwykle co roku, gwiazda betlejemska. No ma ponad dwa metry już. I plumeria. Plumeria Karoliny. Takie wielkie kwiatoszcza. Pięknie pachnie. To jest najpiękniej pachnący <clears throat> kwiat. No a tu ananasy przeze mnie posadzone, ale za mało wody mają raczej. Czekamy na sezon mokry, jak to będzie. Może, może będzie. No i tu trzeba by rukolę posadzić.
A tutaj naj, najlepsze cytryny, które aż mają kolor pomarańczowy prawie. Dango, tam jest Vilcabamba. Jestem teraz w Jamburara dość daleko, jeszcze za moim miejscem, za moim miejscem z kilometr czy półtora. I tu jest wejście do Shambhala Bamba. Shambhala Bamba to jest taka w sumie jedyna taka prawdziwa społeczność, można by powiedzieć, która tutaj się utworzyła. Założył ją Mofufu, poznałem go chyba w dwa tysiące dziesiątym roku. Proszę, Shambhala Bamba. Kiedyś się pisało przez S, później zmienili na Shamba, bo jedna z rzek się nazywa Chamba, Rio Chamba. No i to jest taka mapka. Tu jest takie jeziorko. Scena, tutaj tańczą wolontariusze, łazienki, łazienki. Tu mieszka Mofufu, tu nie wiem co jest, tu jest taka kuchnia. No jest trochę takich rzeczy. To jest w ogóle takie miejsce, które Mofufu o tym nie wiedział, ale tutaj kiedyś przybył do Vilcabamby taki gość, co się nazywał Johnny Love Wisdom. Eee, polecam zgooglować zdjęcia, trochę podobny do mnie, czy ja do niego. I on kiedy tu przy, on, on przybył jakoś w latach czterdziestych czy pięćdziesiątych do Ekwadoru i zaczął eksplorować i on w ogóle tutaj zaczął szukać e, Szambali e, tej północy, południowej półkuli i w jednej książce swojej opisuje, że właśnie tam, tam daleko, jeszcze kawałek dalej, znaczy niedaleko, z kilometr dalej, dwie rzeki się łączą. I że to jest to połączenie jakby, on uznał, że to jest idealne miejsce na Szambalę południowej półkuli. I później Mofufu znalazł tą ziemię, kupił, założył tą społeczność i nazwał ją Shambhala Bamba. Jak Vilcabamba, to tu Shambhala, Shambhala Bamba nazwał, później zmienił na to C, po rosyjsku C S, to samo, nie wie o tym. No, ja się oczywiście spóźniłem, tam już są w kółku, nie będę im przeszkadzać. To jest domek, który przejął Mateusz.
Ja.
<laughs> Z Mateuszem kiedy się poznaliśmy? Cztery lata temu?
Cztery, do no trochę
I teraz i po, ponownie się widzieliśmy tydzień temu. <laughs> Taki domek sobie. I mieszka tu taki. To jest cały czas w Szambalabambie jesteśmy.
Jak, jakbym nie był Polakiem, to bym nie powiedział wybacz, bałagan, ale wiesz jak jest.
A. Straszny bałagan tu masz. Ty, no fajny, fajny.
Dlatego nie, nie, pro, nie proponuję ci herbaty dlatego właśnie.
Kurde, jakie szkło, to jest to, co oni do tych, do katedr w ogóle tu dają. Fajne, fajne.
No wiesz co, to jest jakby...
Prawie w, prawie w stu procentach recykling, oprócz dachu, bo to gdzieś wiadomo, że trzeba kupić.
Gdzie jest kotek, Gaja?
Już na dwór poszedł.
A już poszła.
Bo wiesz, te, te, te płyty dachowe trzeba kupić, ale reszta to widzisz, to jakieś kawałki różnych, różnych tych, glina.
No, no. Nie no, tutaj to wiesz. Tu jest klimat, że nie musisz ogrzewać. Znaczy kominek to tu się nieraz przydaje.
Wiesz co, jakby były grubsze ściany, to byłoby idealnie.
A i tam jest tipi kogoś? Kogoś? Czy, czy...
Tak, wiesz co robimy teraz? Ja tam mieszkałem przez, przez dobry,
A. A i macie te, ale jecie świnki morskie?
dobry rok, nie.
Jecie świnki morskie jak Ekwadorczycy?
Nie, to na nawóz. Na nawóz są też małe.
Znaczy jak na nawóz? Co one?
No, nawóz srają, a potem to wybierasz i masz nawóz.
Co? A. Rzeczka przy Szambalabambie, tutaj to już takie głazy konkretne. I taką ciekawostką odnośnie tych głazów to jest to, że bardzo możliwe, że wiele z nich, na przykład taki oto tutaj kamyczek wielkości, nie wiem, dwa metry na ile, to po prostu wyleciało z wulkanu. Bo się okazuje, że jak wulkany duże wybuchają, to potrafią kamienie lecieć na, na setki kilometrów. I najprawdopodobniej część tych w ogóle kamieni, co tutaj tych głazów, które są, one tu po prostu przyleciały, jak wybuchały któreś kiedyś, dawno temu, tysiące pewnie lat temu, wulkany ekwadorskie, nie? Tam to jest pożar. Jakiś pół góry się pali, ciekawe. I tak oto minął sobie kolejny dzień w Vilcabambie. Zapraszam na kolejne odcinki.